Ponad czterystu młodych zawodników i bardzo młodych, bo nawet trzyletnich zawodników, dziewcząt i chłopców wzięło udział w tegorocznych trzydziestych dziewiątych dziecięcych wyścigach kolarskich Głosu Pomorza. To bardzo dużo. Cieszy nas fakt, że z roku na rok młodych kolarek, młodych kolarzy jest coraz więcej. Dzieci jechały na dystansach od czterdziestu do czterystu metrów. Zabawa jest fantastyczna, bo nasze wyścigi to nie tylko emocje sportowe, to również rodzinny piknik. Dzieci mogą za darmo zjeść lody, pączki, mogą za darmo oznakować rowery. Po to przyjechała policja między innymi. Mogą sprawdzić, czy te rowery są dobre, czy nie trzeba w nich zrobić jakichś drobnych napraw. Można również skakać, bawić się w konkursach z nagrodami, jakie przygotowały firmy Przygoda, L M L, Dudki. Zabawy jest na kilka godzin, bo przede wszystkim to jest rodzinny piknik. Pogoda jak co roku nas rozpieszcza, jest fantastyczna, dlatego rodzice z dziećmi zostają tutaj na kilka godzin. Emocje są ogromne, sportowe i nie tylko. Zabawa przednia. Jeżeli Państwa tutaj z nami dzisiaj nie ma, to niedobrze. Można naprawić ten błąd już za rok, bo za rok bawimy się z wyścigami, z małymi kolarzami po raz czterdziesty. Zapraszam jak zwykle, jak zawsze na początku czerwca.